Cześć, witajcie serdecznie. Grand Prix Turcji, no kurczę, czekaliśmy na ten wyścig tak długo. Byliśmy ciekawi, jak te nowoczesne bolidy Formuły jeden z ery hybrydowej, te o znacznie większych gabarytach niż to było w dwa tysiące jedenastym, kiedy ostatni raz Formuła jeden tu jeździła, no jak one się będą spisywać na tym torze? Czy będzie ciekawie, czy będzie interesująco? Czy ósemka będzie przejeżdżana, tak jak wszyscy zapowiadali, na pełnym gazie, bez w ogóle odjęcia? Natomiast dzisiaj obejrzeliśmy trochę inne obrazki, takich, które, których się nie spodziewaliśmy. I myślę, że choć zapowiada się ciekawie, to ten piątek był dość rozczarowujący, no bo poza oczywiście obrotami e, praktycznie wszystkich, oprócz Sebastiana Vettela, wszyscy się obrócili oprócz Sebastiana Vettela, to jest dość dziwna sytuacja, nie wiem e, o co chodzi. E, to tak oczywiście pół żartem, pół serio, ale naprawdę wielu kierowców miało problemy, wielu się obracało, wielu zaliczało wyjazdy poza tor. W pierwszym zakręcie to chyba wszyscy wypadli jak jeden mąż, no bo tam znaleźć punkt do hamowania na tym ciągle zmieniającym się torze i przy blokujących się oponach, oponach, które praktycznie nie działają po schodzeniu na długiej prostej, no to jest naprawdę bardzo trudno i no, niby było fajnie, niby się działo, ale tak generalnie to chyba nie o to nam chodzi, żeby oglądać gości, którzy po prostu nie, nie potrafią złapać przyczepności. To nie to, że nie potrafią, tylko nie są w stanie, bo warunki nie pozwalają. Nowy asfalt, Pirelli samo przyznało, że się nie spodziewali, że zostanie założony nowy asfalt, to znaczy, że za późno po prostu dostali tę informację, bo gdyby wiedzieli, to by przygotowali trochę miększe mieszanki na Grand Prix Turcji. Natomiast nawet to no, niezbyt dzisiaj pomagało i ta mieszanka twarda już zupełnie nie pracowała. Myślę, że teraz przez całą, cały weekend wyścigowy wszyscy będą jej unikać jak ognia i w wyścigu raczej nikt nie będzie chciał jej założyć. Ale z innymi oponami też są problemy, no bo zauważcie, mieszanka twarda jest wolniejsza od mieszanki pośredniej o osiem dziesiątych sekundy, ale między pośrednią a miękką jest tylko jedna dziesiąta sekundy różnicy, a tę pośrednią chyba wydaje się ona bardziej uniwersalna i szybciej idzie ją rozgrzać. Przez co no, dzisiaj wszyscy się spodziewali, że jak kierowcy założą tę miękką mieszankę opon, to nagle będzie wielki skok, jeżeli chodzi o czasy okrążeń i wszyscy się będą poprawiać. Natomiast nie wszyscy w ogóle mieli możliwość tej poprawy i nie wszyscy się poprawili na oponie miękkiej, więc to też może być jutro bardzo duża ruletka i też to dość ciekawe zadanie strategiczne dla zespołów, no bo pytanie, które opony wybrać na przykład na kwalifikacje, a no po pierwsze, jeżeli chodzi o uzyskanie najlepszego czasu okrążenia, ale po drugie też, która opona będzie lepszą oponą startową. Widzieliśmy, witam wszystkich, widzieliśmy w poprzednich wyścigach, że raczej te pierwsze okrążenia były lepsze na oponie miękkiej, że w tych chłodniejszych warunkach po prostu ta opona miękka powinna lepiej działać. Natomiast dzisiaj kierowcy, żeby zacząć w ogóle jechać bardzo dobrym tempem, no to potrzebowali dwóch, trzech okrążeń, żeby tą mieszankę miękką rozgrzać. To raczej nie jest dobra informacja na kwalifikacje, kiedy tego czasu jest mało, kiedy wszyscy chcą zrobić po dwa przejazdy na nowych oponach i teraz no co, czekać dwa, trzy okrążenia, aż się opony rozgrzeją i dopiero zaczynać to ostatnie szybkie okrążenie, to jest pewne ryzyko.
bo przy tak śliskich warunkach może być po prostu loteria w ten sposób, że ktoś przed nami się obróci, będzie żółta flaga i nasze okrążenie zostanie przerwane. Nie będziemy w stanie utrzymać, uzyskać dobrego czasu okrążenia. I to naprawdę będzie jutro ekscytujące. Poza tym, no dzisiaj kierowcy raczej uważali, żeby tego bolidu nie uszkodzić, więc dopiero jutro pewnie podczas trzeciego treningu będą ćwiczyć jakieś takie naprawdę szybkie przejazdy z dużą prędkością i wtedy też może być ciekawie, bo też mo- może być sporo. E, Witaj, Arche- Archetype. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. I nie wiem właśnie, czy to jest, mówię, dobrze czy źle, czy nie wolelibyśmy takiej walki no, na żyletki, czy jednak, no mimo wszystko biorąc pod uwagę to, że ta Formuła jeden to jest tak trochę zabetonowana i trudno o, na czele samym o niespodzianki, to chyba nie cieszyć się z tego, że mamy taki obrót spraw. Przecież dzisiaj Mercedesy w pierwszym treningu to już w ogóle fatalnie, w drugim treningu troszkę lepiej, bo trzecie, czwarte miejsce, no ale mimo wszystko zarówno Lewis Hamilton, jak i Valtteri Bottas bardzo narzekali na to, że nie są w stanie znaleźć em, przyczepności. Ja bardziej wierzę temu, co mówi Max Verstappen, że oni i tak, że Mercedes i tak jutro odpali, i tak będą na wysokim poziomie i to nic im nie zrobi. I tutaj nikt im nie zagrozi. Natomiast no, Max Verstappen chce być blisko, jeżeli chodzi o Mercedesa. Przecież pamiętamy cały czas, Mercedes jest niepokonany w tym sezonie, jeżeli chodzi o kwalifikacje. I to może się jutro zmienić. Jest ku temu kilka warunków. Tak jak już mówiłem, te, te, ten wybór opon naprawdę będzie ciekawy, bo w Q dwa no, trzeba pojechać na takich oponach, na jakich się chce wystartować do wyścigu. No ale czy przy tak niskich, małych różnicach, no to wszyscy, wszyscy zaryzykują na jechanie na oponie pośredniej? To będzie, myślę, że dość ciekawie i z tego względu możemy się kilku niespodzianek spodziewać. Wielu kierowców dzisiaj po zakończeniu treningów zwracało uwagę na to, że tor jest bardzo śliski i tak dalej. Mówili, że to jak jazda na lodzie i tak dalej, że to mała przyjemność z, z takiego czystego prowadzenia bolidu, tylko po prostu walka o to, żeby się na tym torze utrzymać. Natomiast zwracali też uwagę na to, że jak popada deszcz, no to może być jeszcze gorzej, bo całą tą gumę naniesioną w piątek z toru zmyje, tor będzie jeszcze bardziej zielony, może być miejscami przesychający, więc te, ta przyczepność będzie jeszcze niższa. Ja popatrzyłem sobie na kilka prognoz pogody, jakie mogłem znaleźć, z jakich zazwyczaj korzystam. No to tam szansa na deszcz to jest trzydziestoprocentowa jutro i to o godzinie piętnastej, czyli w momencie rozpoczęcia kwalifikacji, no ale nadal trzydzieści procent to raczej nie jest jakoś mega dużo. Zaraz odpowiem, Archetype, bo, bo dzisiaj to było w transmisji poruszone telewizyjnej, z tego co pamiętam, w Eleven Sports i, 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 i jest to ciekawa kwestia, na którą właśnie odpowiem. Także na Summit Point ma być gotowy na poniedziałek Krzysztof Gruszka. No to oby nie. <laughs> Oczywiście to odniesienie do naszej ligi iRacing. Natomiast no, wydaje mi się, że kwalifikacje mogą być ciekawe, chociaż no, chyba wolelibyśmy, żeby były ciekawe po prostu, żeby walczyły ze sobą równe bolidy, a nie dlatego, że ktoś może wyspinować albo ktoś może zaliczyć wyjazd poza tor. Niby te limity toru przez czujniki sprawdzane są tylko w zakręcie pierwszym i czternastym, no ale to i tak są dwa zdradliwe zakręty po dohamowaniach, gdzie no trzeba naprawdę uważać, żeby tych limitów toru nie przekroczyć, szczególnie w pierwszym zakręcie, chociaż jak się wypadnie poza tor w pierwszym zakręcie, to trudno, żeby to się odbyło bez straty. No ale generalnie myślę, że jutro e, trzeci trening będzie bardzo ważny, jeżeli nie popada i jutro będzie wiadomo trochę więcej, jeżeli chodzi o prognozy pogody i myślę, że jutro coś więcej się dowiemy. Ale jeżeli patrzeć na formę zespołów, chociaż to jest bardzo trudne dzisiaj patrzeć na formę zespołów i to, jak się spisywały w piątkowych treningach i próbować z tego w ogóle wyciągać jakiekolwiek wnioski, no ale patrząc na tak już na siłę, patrząc, no to po pierwsze Ferrari, drugi czas Charlesa Leclerca w pierwszym treningu też było nieźle. Wydaje się, że oni rzeczywiście się poprawili albo inaczej. Wydaje się, że te chłodniejsze temperatury bardziej im sprzyjają. No bo ostatnie kilka Grand Prix to jest rzeczywiście niezły progres tego zespołu, ale też musimy pamiętać o tym, że tor jest właśnie zielony, czyli mało nagumowany, tory, na których ostatnio jeździliśmy, a do tego są te wyścigi i kwalifikacje rozgrywane w niższych temperaturach i wydaje się, że coś może właśnie być z tym związanego, ponieważ Ferrari w tych niższych temperaturach radzi sobie lepiej. Być może jest to związane coś z tym problemem, który ma Haas, czyli przegrzewanie się po prostu zawieszenia tylnego. Być może Ferrari dzieli się tym samym problemem, ma ten sam problem i być może u nich te niższe temperatury po prostu sprawiają, że łatwiej nad tym bolidem zapanować i łatwiej go zrozumieć. Na pewno też wysoko mogą być kierowcy używający silników Hondy, czyli Red Bulle i Alfa Tauri. Wydaje się, że te, te, te jednostki Hondy, ten układ napędowy Hondy lepiej obchodzi się z oponami, troszkę łagodniej i zarówno łatwiej jest dogrzać te opony, jak i potem utrzymać ich długą żywotność. No, no, wszyscy powiedzą, że no przecież na Imoli niezbyt była długa ta żywotność prawej tylnej opony Maxa Verstappena, ale Pirelli opublikowało dzisiaj takie wyniki swojego dochodzenia i okazuje się, że na tej oponie było mnóstwo nacięć, czyli Max Verstappen musiał przejechać po prostu przez jakieś fragmenty, kawałki innych bolidów i te, tę oponę sobie uszkodzić, a za tym poszły po prostu, potem poszło, poszła gwałtowna reakcja, czyli wybuch tej opony i Max wyścigu nie ukończył. Natomiast no, mimo wszystko wydaje się, że oni są w stanie bardziej cisnąć niż na przykład Mercedes, który i tak jest lata świetlne, jeżeli chodzi o tempo. I jutro w kwalifikacjach może być naprawdę ciekawie. No, jestem zszokowany, jaki postęp zrobiła Alfa Tauri na przestrzeni tego sezonu, szczególnie w tej drugiej połowie, no bo dzisiaj szóste, siódme miejsce w drugim treningu Daniła Kwiata i Pierre'a Gasly. Kwiat też tak zaczyna trochę się odradzać jak Albon, zresztą widzieliście, prawda? Tak, masz rację, Łukasz.
Też, też odpowiem na temat, na pytanie Roberta, to znaczy nie odpowiem, ale, ale skomentuję. Natomiast pytanie właśnie, co dzisiaj z Alexem Albonem się działo, bo cały czas był gdzieś blisko, no ostatecznie to stracił no, po, ponad sekundę do Maxa Verstappena, ale jest w czołówce, cały czas tam gdzieś w, w trakcie tego treningu poprawiał czasy, no i to jest pytanie, czy to nie jest zapowiedź, co by było bardzo smutne i to nie, nie ze względu tego, że nie lubię Alexa Albona, czy tam, że nie cenię jego umiejętności, raczej nie cenię, ale Alex Albon dzisiaj naprawdę wysoko, a dlaczego? Bo być może Red Bull mu na to pozwolił. I to by było smutne, że Red Bull, w ogóle, że zespoły potrafią tak sterować tempem kierowców i tak sterować tym, jakie wyniki osiągają, bo to też rzuca nam inne światło na wiele innych przypadków, ale też na ten przypadek. I jeżeli teraz nagle Red Bull odkręciłby kurek Alexowi Albonowi i pozwolił mu naprawdę szybko jechać po to, aby no, uzasadnić jego wybór na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to by było mega słabe. Wczorajsze wypowiedzi Sergio Pereza, który był pytany o to, czy właśnie jak, roz-, jak sprawa jego przyszłości, no były takie już bardziej lakoniczne i takie bardziej, no dopóki jest nadzieja, to, to żyjemy, więc być może Red Bull chce zostawić to status quo, wiedząc, że i tak nie powalczą z Mercedesem, wpuścić na przykład jakiegoś juniora do Alfa Tauri, a w Red Bullu zostawić Alexa Albona. Według mnie to byłby błąd i już jak też nie jestem wielkim, wielkim fanem Sergio Pereza, chociaż nadal uważam, że to bardzo dobry kierowca, to chciałbym, żeby taki kierowca właśnie był w Red Bullu. Być może po prostu Max Verstappen lub jego otoczenie nie zgodzili się, aby Sergio Perez, czy wyrazili swoją dezaprobatę, aby Sergio Perez był właśnie w zespole Red Bulla. Tam na pewno się rozgrywa dużo zakulisowo i zobaczymy, na ile Alex Albon jutro i w niedzielę będzie w stanie wykorzystać swoją szansę. Słabo wyglądają póki co bolidy Racing Point, McLarena i Renault, czyli tej, to są trzy zespoły, które walczą o trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej konstruktorów i między nimi jest jeden punkt między tymi trzema zespołami, a dzisiaj w drugim treningu, tym bardziej miarodajnym, miarodajnym zajmowali miejsca od dziewiątego do piętnastego. Praktycznie wszyscy, tam się tylko Antonio Giovinazzi na trzynaste miejsce wbił między nich, więc jutro <laughs> będzie ciekawie pod tym względem, że ktoś się dostanie do Q dwa, a, a potem, a raczej do Q trzy. Natomiast w niedzielę może być interesujące. Renault chwaliło się, że oni mają dobre tempo wyścigowe i to tempo wyścigowe rzeczywiście wyglądało na mocne i zresztą w wyścigach oni sobie dobrze radzą. Nie jestem pewien, czy ten tor w, w Stambule będzie im pasował, jeżeli chodzi o samochód, ale wydają się oni według mnie takim faworytem spośród tej trójki, no szczególnie, że Lance Stroll musi się też pozbierać, ale dzisiejsze wyniki tego drugiego treningu są naprawdę bardzo mało miarodajne i trudno cokolwiek tutaj wnioskować. Jeżeli chodzi o ostatnią trójkę, to wydaje się, że tutaj jest raczej standardowo, to znaczy, że mamy E, tak, Williams ćwiczył spiny synchroniczne, właśnie o, o tej ostatniej trójce mówię.
<laughs> No, widzę, widzę sporo grono naszych uczestników iRacing, witam serdecznie. I no, na końcu wydaje się, że Alfa jest najszybsza z tej ostatniej trójki. Potem będą się bili, no pewnie George Russell i Haas, przy czym trzeba pamiętać o tym, że George Russell dostał trzy nowe elementy silnika, ale to są już czwarte jego elementy z dozwolonej puli, a zatem przekroczył tę pulę i dostanie karę przesunięcia na ostatnie pole na polach startowych, co niezbyt ułatwi mu zadanie. Oczywiście no, może się zdarzyć, że będzie mógł walczyć o punkty, natomiast no, mimo wszystko, gdy startował z czternastego miejsca i tak dalej, nie był w stanie walczyć o punkty, a teraz z dwudziestego może być mu jeszcze trudniej. I to jest też ciekawa sprawa, jak się Williams zachowa, jeżeli chodzi o Russella, wiedząc, że on ma tą karę, czy będą bardzo cisnąć, żeby on był jak najwyżej w kwalifikacjach, czy może raczej wolą oszczędzić opony i po prostu odpuścić te kwalifikacje, no ale wtedy runie mit trzydzieści cztery do zera, czyli wszystkich wygranych sesji kwalifikacyjnych George'a Russella w jego karierze w Formule jeden, więc wydaje mi się, że mimo wszystko i tak będzie George Russell cisnął, ale jeżeli miałbym jakiś taki bold prediction na jutrzejsze kwalifikacje dać, to właśnie to, że Nicolas Latifi będzie przed George'em Russellem w tabeli tej, tych kwalifikacji. No dobrze, no to czas jeszcze, tak patrzę, czy o wszystkim powiedziałem, o czym miałem powiedzieć. Czas odnieść się do tego, co pisaliście. Dzisiaj nie widzieliśmy, a zakręt numer osiem George Russell, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, szukałem tego, no, ale ni- niestety nie znalazłem. Pokon- jak pokonywał George Russell zakręt numer osiem? Tam było tyle kontr, tyle ruchów kierownicy, że to jest coś niesamowitego, a przecież miało być tak łatwo ten zakręt przejeżdżany na e, pełnym gazie, no ale ta nowa nawierzchnia, te warunki, dość niskie temperatury sprawiły, że po prostu <laughs> dzisiaj zakręt numer osiem to nie był, nie był ten zakręt, na który liczyliśmy zdecydowanie. No i właśnie, pisaliście tutaj o kilka kwestii. Dzisiaj nie widzieliśmy, e, ja też już mam jakby galerię, galerię od Alfy z dzisiejszego dnia i nie widzieliśmy tam Roberta Kubicy na tych zdjęciach. Nie zawsze się pojawia, to też inna sprawa. Robert Kubica na zdjęciach od Alfy z garażu, nie zawsze go tam widać, więc to o niczym nie musi świadczyć. Nie wiem, czy jest w Grand Prix Turcji, miał być, zresztą zapowiadał, że tę swoją wizytę, zapowiadał, że w poniedziałek czeka go jeszcze obowiązkowy test na koronawirusa i po tym teście oczywiście będzie Robert udawał się do Turcji. Natomiast no, okazało się, że mm, a, okazało się, że Mara San Giorgio, czyli włoska dziennikarka telewizji Sky, no nie, nie ma jej w Turcji, ponieważ ma właśnie pozytywny wynik na testu na koronawirusa. Nie wiadomo, czy jest to jako, jakkolwiek związane z Robertem Kubicą, z jego brakiem obecności lub obecnością, nie wiem, bo, bo po prostu dzisiaj Roberta nie widzieliśmy. Zobaczymy, może będzie jutro i tyle.
O, to jeszcze ciekawą wypowiedź tutaj przeczytałem. No dobra, gówno pisane dużymi literami, czyli shit, tak powiedział Lewis Hamilton, gdyby miał określić nawierzchnię torów w Stambule. I to jest, to jest prawda. Wydaje mi się, że takie trochę kuku sobie Stambuł strzelił, jeżeli oni by chcieli aplikować o kolejne wyścigi Formuły jeden, bo no, wszyscy liczyli na fajną rywalizację, a te pierwsze okrążenia to była komedia po prostu, jakie, jakie kierowcy pokonywali. No dobra, no to już odniosłem się, jeżeli chodzi o Roberta. Tu nie ma co rozpowszechniać plotek, nie ma co jakoś tutaj mówić, że, że Robert też może być tym dotknięty. Nie wiadomo, być może jest w padoku, tylko po prostu nikt mu nie strzelił fotki dzisiaj i, i tyle. Także zupełnie nie ma co się przejmować. Zobaczymy. Pamiętamy, że do <clears throat> spodziewanego występu Roberta Kubicy na, podczas Grand Prix Bahrajnu w pierwszym treningu zostały dwa tygodnie, także jakby coś jest czas. Natomiast no, mimo wszystko <clears throat> życzymy pani Marze wszystkiego dobrego, żeby jak najszybciej ten test był pozytywny, żeby przeszła koronawirusa bezobjawowo i żeby jak najszybciej wróciła do padoku, do swojej pracy. Właśnie, Archetype, większy talent Verstappen czy Leclerc? Według mnie Verstappen. Przy czym to jest tak, że o Leclercu mamy trochę zbyt, zbyt wysoką opinię. Chodzi mi o to, że on jeździ w Formule jeden dopiero od dwa tysiące osiemnastego roku. Max Verstappen jeździ regularnie w Formule jeden od dwa tysiące piętnastego roku, więc no mimo wszystko trzy lata więcej doświadczenia, trzy sezony więcej, trzy sezony więcej na otrzaskanie się, więc Charles Leclerc jest nadal bardzo młodym kierowcą w warunkach Formuły jeden, ma tego doświadczenia naprawdę mało, mierzy się z trudnym bolidem Ferrari i tak naprawdę dzisiaj trudno oceniać, biorąc pod uwagę też to, że nie wiemy, jaka jest dokładnie forma Sebastiana Vettela, czy on jest w dobrej formie, czy jednak to są te najlepsze lata ma już za sobą i przez to też trudno nam odnieść się i skomentować formę właśnie Charlesa Leclerca, więc według mnie raczej Max Verstappen jest większym talentem, ale to też nie jest tak, że któryś któregoś miażdży, bo mimo wszystko no Charles Leclerc nie wiemy, z czym się musi zmagać, a po drugie jeszcze jest mało doświadczonym kierowcą i być może za dwa trzy lata, gdy pojeździ w tym Ferrari, to będzie jego taki pik. Według mnie teraz Max Verstappen przeżywa taki swój szczytowy okres formy, który może potrwać kilka lat. Natomiast no, jeszcze jest, jest jedna kwestia, na którą, w której stawiałbym na Charlesa Leclerca. To jest takie opanowanie, spokój i egzekucja tego, co ma wyegzekwować w wyścigu. No oczywiście nie wspominamy Styrii i tego, jak się władował w Sebastiana Vettela, ale no, mimo wszystko według mnie, według mnie to minimalnie większy talent ma Max Verstappen, chociaż obaj są na genialnie wysokim poziomie i gdyby mieli szansę ścierać się ze sobą w miarę równych bolidach, to by było naprawdę świetne widowisko. Bardzo bym tego chciał.
Także no zobaczymy. Tor, właśnie tor się świeci jak wysmarowany smalcem. Tak, to, to prawda i to, to, czasem się mówi, że po nowym asfalcie z nowego asfaltu taki olej wychodzi. Nie wiem, czy to ta, ta, ta kwestia, czy po prostu no, ta nowa nawierzchnia niezbyt w Turcji sprawę poprawiła, a raczej mocno pogorszyła. No szkoda, bo ja mówię, niby było ciekawie, niby się obracali, niby jutro może być interesująco i mogą być szanse na jakieś niespodzianki, ale to raczej nie jest to, o co nam chodzi, to raczej nie, nie takie ściganie byśmy chcieli zobaczyć, po prostu. Um, tak, no a mówię, Łukasz, to, to dopiero teraz właśnie po, po, po tym pytaniu i po tych dzisiejszych rozważaniach w, w, podczas transmisji, tak sobie właśnie pomyślałem, że Leclerc naprawdę jest jeszcze młodym kierowcą, a wymagamy od niego mega dużo, no szczególnie biorąc pod uwagę to, że w pierwszym sezonie Ferrari pokonał czterokrotnego mistrza świata. Ja o formie Vettela i o jego umiejętnościach nigdy nie miałem wysokiego zdania, a teraz jeszcze, jeszcze gorzej jest, natomiast zobaczymy, co pokaże w Aston Martinie. Na piwko podczas wyścigu Archetype, bardzo dziękuję. Piwko podczas wyścigu to może się źle skończyć, bo po pierwsze, gentleman nie pije przed dwunastą podobno, <laughs> a wyścig w niedzielę jest o jedenastej dziesięć. Zapamiętajcie sobie, żebyście nie przegapili. jedenasta dziesięć wyścig w niedzielę, a potem trzeba jeszcze dużo y, tekstów napisać i, i stenogramy między innymi, także muszę, muszę, muszę być w top formie. <laughs> Ale bardzo dziękuję, bardzo mi miło za, za wsparcie. Także no zobaczymy, jak to się będzie układało. Jutrzejsze, jutrzejsze kwalifikacje, godzina trzynasta, powinny być mega interesujące. Tego Wam i sobie życzę. Dzisiaj jeszcze oczywiście na blogu podsumowanie tych piątkowych treningów. Będą skróty, będą wyniki, będą wypowiedzi Alfa Romeo, będzie krótkie moje też podsumowanie. Będzie można od nowa zobaczyć tego vloga. No a jutro od godziny dziesiątej już na blogu Emocje, bo mamy o dziesiątej właśnie trzeci trening, tylko godzinna sesja i powinno być bardzo interesująco pod tym względem, że jutro spodziewam się, że dopiero pocisną ci, którzy dzisiaj nie cisnęli, i wtedy zobaczymy, jaka jest prawdziwa forma poszczególnych ekip. Póki co z tych piątkowych treningów mało po prostu wiadomo. Bolidy z mniejszą mocą silnika powinny zyskiwać, to, to nie wiadomo. Ja mówię, że w, wydaje się, że Honda sobie dobrze radzi właśnie na takim zimnym, śliskim torze, że oni i, i dobrze zarządzają oponami, i, i bolid im w tym pomaga, więc wydaje mi się, że Honda będzie naprawdę mocna. Dobra, nie ma co przedłużać. Dziękuję Wam bardzo. Życzę piątku bardzo spokojnego, ale też takiego w dobrym nastroju, bo dzisiaj piątek trzynastego, no to tak, żeby nastroje po prostu były lepsze, żeby było lepsze. <laughs> Na, no dobra, o na kawę, herbatę może być. Ja, ja kawy nie piję, ale herbatkę chętnie się napiję. E, także już taką wyhaczyłem jakąś śliwkową z tym, z imbirem czy czymś tam. W każdym razie dobra. Dzięki Wam jeszcze raz, e, miłego wieczoru i do usłyszenia jutro po kwalifikacjach. Też powinno być ciekawie. Trzymajcie się, cześć!